Myślę, że... Aha. Jeszcze raz. Teraz. Myślę, że bez przesady może z tym dekoltem. Nie, no bez przesady. Znowu. Witaj, bracie, siostro. To drugi filmik już. Filmik. Drugie spotkanie w pokoju. W spokoju, mam nadzieję. Jestem strasznie zmęczony, więc wybacz, dzisiaj nie będzie pewnie jakoś czadowo. Znaczy, ja nie mówię, że zeszłym razem było czadowo. To nie o to chodzi. Ważne, żeby Pan był obecny pośród nas. Więc w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Stańmy przed obliczem Pana teraz wszyscy. Stań właśnie. Nawet jeżeli pierwszy wchodzisz na ten filmik, to tym bardziej może w obecności Pana stań i po prostu i pobądź z Nim chwilę. Zobacz po prostu, jak On zabieraj, Panie, rozproszenia. Przyjdź do mojego brata, do mojej siostry swoim pokojem, swoją radością. Duch Święty, przybywaj. Zabieraj to, co rozprasza. Może ktoś chodzi gdzieś, tak jak u mnie, po domu. Może boisz się, że ktoś wejdzie. Nie martw się. Zawsze możesz przecież spauzować, nawet wyłączyć, a po prostu wrócić do tego. Przychodź, Panie, z mocą, z miłością przede wszystkim do mojego brata, do mojej siostry.
Niech to będzie z Tobą spotkanie, nie ze sobą, nie z kimś innym, nie z domownikami, nie z kimś, z kim pewnie żyjesz. Spotykaj się z Panem, który Ciebie kocha i do Ciebie chce przychodzić. Z Tobą chce rozmawiać, z Tobą chce być, z Tobą Ciebie chce kochać. A chcę przede wszystkim dzisiaj się podzielić taką też treścią z Tobą. Mówiłem właśnie o Alicji Lenczewskiej, o tym, jak już Kościół już był w stanie dać imprimatur. To zresztą jest... No ja zresztą przeczytam tutaj może. Żeby mi się to nie spaliło. <laughs> Mimo wszystko. No, gdzie to jest? Duchowe dzienniki Alicji dotarły do rąk księdza arcybiskupa Andrzeja Dzięgi, który powołał komisję teologiczną do oceny ich zawartości. Okazało się, że pisma Alicji Lenczewskiej mają niezwykłą teologiczną i duchową głębię i są w pełni zgodne z nauczaniem Kościoła katolickiego. Na tej podstawie biskup Henryk Wejman, wikariusz generalny, wyraził zgodę na ich druk przez wydawnictwo Agape. Oczywiście będzie też właśnie za niedługo możliwe do zakupienia to wydawnictwo, w sensie no te właśnie co? No te pisma, tak, Alicji, no nie, zapiski, duchowe zapiski, tak to ładnie się oczywiście no, jakoś tam nazywa, na pewno, no i po prostu i co? Sorry, rozproszenia i w ogóle. Aha, no i co chciałem tutaj właśnie przeczytać z tego, co mnie gdzieś tam właśnie uderzyło. Tak tutaj gdzieś, gdzie to jest tutaj?
No i co? Co ja mam zrobić? Wyciąć to? No nie będę wycinał. Ja myślę, że tego nie będę wycinał, no po prostu będziecie widzieli, że to jest normalne życie. <laughs> Że po prostu, no... Znaczy mam nadzieję, że tam nie było widać chyba tata. No i cóż zrobić? W słowach pouczenia skierowanych do Alicji Pan Jezus mówi, że największym nieszczęściem w życiu człowieka jest grzech, czyli odejście od Niego. Odrzucając Boga, człowiek oddaje się pod panowanie szatana, który coraz bardziej przyciąga go do siebie i uzależnia. Najczęściej niezauważalnie, aby nie płoszyć. Grzech śmiertelny, mówi Jezus, zabija mnie w sanktuarium duszy człowieka, który zgrzeszył. Jeśli trwa w grzechu, jestem w jego duszy martwy, jego dusza jest martwa. Jest to taki stan, jaki był po mojej śmierci na krzyżu. Bo istotnie krzyżując mnie w sobie, krzyżuję swoją duszę. A dokąd jest na świecie, ma możliwość zmartwychwstania duszy przez pojednanie ze mną. Gdy mnie zapragnie, wówczas zmartwychwstanę w jego duszy i ocalę go dla życia wiecznego. Więc oczywiście nie ma sytuacji beznadziejnej dla człowieka, to jest oczywiste, znaczy oczywiste, może nie oczywiste, może nie każdy doświadczył tego, może nie każdy to słyszał, więc po prostu przypominam, tak jest, tak jest i nie ma się co właśnie tutaj na tym skupiać, starać się mamy, żeby właśnie walczyć o to dobro. I właśnie taki na modlitwie rodzinnej, którą polecam strasznie mocno. No, stary jestem, nie? Jeszcze w domu, no. Tak czasem bywa. Na modlitwie rodzinnej Taka właśnie, przyszedł mi taki obraz. Właśnie a propos tych myśli, które właśnie gdzieś tam mnie poruszyły, które gdzieś tam nurtowały moje serce. Że zobaczyłem taki obraz, że w mojej duszy, w moim sercu jest właśnie gdzieś Pan Jezus, który tańczy po prostu, nie? Który znaczy, może inaczej, źle, spaliłem dowcip, w sensie spaliłem tą opowieść, bo tak naprawdę zupełnie było inaczej. A gdzieś tam były jakieś myśli nieczyste, które chciały gdzieś tam przyjść z jakąś właśnie, jak to było, jakąś, no tak jak ostatnio też mówiłem, że z czymś takim fajnym, no, że coś atrakcyjnego gdzieś tak, no właśnie, nie? A tak jak mówię, no te dobre myśli jakoś nie przychodzą. Nie wiem, czy możesz się oczywiście zawsze podzielić, też napisać mi na maila, jak najbardziej, którego jeszcze też podam. Może nawet teraz, zobaczymy gdzieś tam, nie wiem jak to tam w obróbce mi to wyjdzie. Czy właśnie, no, czy przychodzą do Ciebie myśli dobre, nie no. I może właśnie, i czy też zauważasz tak, ale każdy myślę, że sam odpowie i myślę, że się ze mną zgodzicie. Jeżeli nie, to wysłajcie maile jak najbardziej. Piszcie. Przyznam, że o wiele bardziej dla mnie jest wiarygodny mail niż komentarz, bo komentarz zawsze można w cudzysłowie sobie napisać, żeby wiesz, nie? O wiele mniejsza jest cywilna odwaga do tego, żeby napisać maila, niż napisać komentarz. Co nie znaczy, że komentarzy nie cenię, bo jak najbardziej też będę się starał je czytać i chociaż raczej się nie będę odnosił. Może gdzieś tam, no nie wiem, ale raczej chcę się skupiać na dobru na pewno, więc na pewno jakiś nie chcę się odnosić do jakichś prowokacji czy czegokolwiek. Bardziej właśnie do realnych problemów, z którymi tutaj każdy człowiek dobrej woli będzie chciał, znaczy będzie miał i będzie chciał się podzielić, będzie chciał, no myślę, że najlepiej właśnie na maila, bo to tak intymnie, anonimowo, aniżeli, przepraszam, jakieś tutaj powiadomienia. Jest tak, jak człowiek nie wyciszy całkowicie komórki. <laughs> Dzisiaj taki ciężki, znaczy ciężki, no bez przesady, że ciężki odcinek, ale no nie jest taki, no jest taki jak ma być. Bo często właśnie tak Jak się zamartwiamy, też nie chcę tutaj tego wspierać, że coś, a to nie tak jak miało być, tak po Bożemu. No, niekoniecznie, może właśnie po Bożemu jest to, że ten odcinek jest taki dzisiaj trochę w spięciu, nie bym powiedział. Znaczy w spięciu, no w jakiś sposób nie jestem ani wypoczęty, ani właśnie rozluźniony. Jeszcze jedną myśl, właśnie byłem też na konferencji księdza Pawlukiewicza, najpierw na mszy z homilią też księdza Pawlukiewicza w Katowicach akurat byłem, a później właśnie na konferencji, więc właśnie u ojców oblatów, więc możecie sobie wpisać, sprawdzić, będziecie wiedzieli, kiedy to było. Znaczy, jeżeli tak szybko wpiszecie, bo tak to później może to zniknąć już z tej strony. Dobra, nie skupiajmy się na tym, bo troszeczkę odszedłem z tymi myślami. Chciałem opowiedzieć tą historię. Teraz już zapomnieliście pewnie tą puentę, więc teraz mówię od początku. Mianowicie właśnie przyszły te myśli do mojej głowy, takie w sensie propozycje w zasadzie, nie? Bo zawsze to jest tak, że no to może lekka powtórka, no przychodzą jakieś myśli ci nachodzą, przychodzą i tak dalej, to no nie masz w jakiś sposób na to wpływu, nie? No nie widzę. Po prostu widzę, że tutaj też nie włączyłem jednak do końca tego wszystkiego. Ale czy ty to podejmiesz? Jeżeli podejmiesz, no to masz grzech, nie? Jeżeli podejmiesz te myśli, w sensie zaczniesz w ogóle w nie wchodzić w jakiś sposób albo utrzymywać je w wyobraźni, no to wtedy masz właśnie grzech, nie? To jest grzech. A to, że ktoś coś przyjdzie, no... Ale tak mówię, no przeważnie przychodzą, przynajmniej z mojego doświadczenia, te złe jak gdyby niż na pewno z większą mocą, większą siłą, natężeniem, nie? A te są takie podszepty, że człowiek, czy człowiek ma coś takiego, przynajmniej coś takiego, czy mi się zdawało, czy to rzeczywiście jest tak, że gdzieś tam jest taka myśl gdzieś delikatna mi przemknęła, czy to w ogóle była myśl, czy nie, żeby pomóc tej sąsiadce, no, czy może jednak nie, może coś tam mi się ubzdurało, nie wiesz, przynajmniej ja mam coś, ja to tak mam, więc z tym się dzielę, nie, więc tu tym bardziej dla mnie jest to ta delikatność Chrystusa, a niedelikatność wiadomo kogo. Więc wracając do tej myśli już nie, po prostu przyszły te myśli I gdzieś właśnie później był ten taki motyw, kurczę, no Panie Jezu, no właśnie te myśli, coś tam, nie wiem, jakoś właśnie zeszłem, że co jak gdyby, nie wiem, że Pan Jezus właśnie ukrzyżuje właśnie tego Pana Jezusa w swoim sercu, nie? Będzie wisiał w cudzysłowie, no nie wiadomo ile, taki martwy, no albo w grobie, no nieważne, też martwy, nie? W moim sercu, czy to właśnie w mojej duszy, może w mojej duszy, no ale myślę, że tutaj nie chodzi też, żeby być precyzyjnym, super, to właśnie chodzi o sens. I kurczę, no i właśnie, nie? Czucie ten smutek, bo wielokrotnie myślę, że każdy, myślę, że też widziałeś to u siebie, że jest ten smutek po tym grzechu, nie? I tak wiesz, i taka myśl była, kurczę, a co teraz Pan Jezus robi w moim sercu, nie? Co teraz Pan Jezus robi w moim sercu, nie? Takie zaciekawienie, taka myśl, takie pytanie i taki obraz mi przyszedł, nie? Nie, że ja sobie coś wymyśliłem, tylko taki był obraz. Wiesz, Pan Jezus taki wygłupiający się, tańczący się, coś tam, wiesz, tam jedzie, tam się coś tam, nie? <laughs> Wiesz, pełna po prostu impreza jak gdyby, nie? Wiesz, nikogo tam w cudzysłowie nie ma w tym sercu i on tam balanguje, nie? A po prostu, no, coś niesamowitego, nie? Coś niesamowitego, no i kurczę, wiesz, i gdzieś przyszedł taki obraz, nie? Ale tak jak mówię, to ja musiałem, jak widzisz, wykonać te kilka kroków, żeby w ogóle dojść do tego, że ta łaska przyszła, taki obraz przyszedł, nie? No i mówię, kurczę, no nie, no kurczę, to jednak może, znaczy jednak może w sensie takim było, że nie mogę mu tego zrobić. Nie? I widzisz, jeżeli, kurczę, zaczyna się ta relacja z Panem, tak jak widzisz ją troszeczkę w moim fragmencie, nie? Ciutkę tylko, ale to zdecydowanie te nakazy, czy nie wiem, czy te przykazania, to w ogóle, wiesz, nie myślisz o tym. Masz relację, bo masz relację z kimś, z osobą realną, z osobą żywą. Nie? I to jest zupełnie co innego. Jeżeli dotkniesz się czegoś takiego, to raz, że oczywiście będziesz mocniejszy, to też raz. Co się dzieje? Nie, no myślę, że chyba nie jest tak źle. Najwyżej będzie krytyka, trudno. Jakoś z Panem to zniesiemy. Nie, więc po prostu wtedy to zupełnie co innego, nie? Jeżeli ta relacja jest. Dlatego twórz tą relację. Zacznij od już dzisiaj.
Zacznij rozmawiać, zacznij rozważać Słowo Boże. Przede wszystkim właśnie traf to Słowo Boże, czy to na Eucharystii. Staraj się zgłębiać, jedź na rekolekcje. Staraj się po prostu gdzieś właśnie tą relację, aż w końcu właśnie przyjdzie łaska. Może właśnie przyjdzie to, że też będziesz się starał głosić tak, jak ja się staram głosić. Oczywiście nie swoją mocą i nie swoimi siłami, bo samemu to i by mi się nie chciało i bym stwierdził, że nie mam siły i no wiadomo, miliony, miliony różnych rzeczy. Ale za łaską tu siedzę teraz. Z łaską, z łaski w zasadzie. I nagrywam, mimo że widzicie sami, że po prostu są różne przeszkody, tak to nazywam. I tak to myślę, że jest. Więc jeszcze krótko pomódlmy się teraz i idziemy spać, nie? Chyba że ktoś idzie właśnie do pracy, no to oczywiście dobrej pracy, no to też się do pracy pomódlmy. Panie, modlę się za Twojego brata, za Twoją siostrę teraz. Niech Twoja moc będzie z nim przez cały ten dzień, przez całą tą noc. Przychodź teraz właśnie ze swoimi łaskami, ze swoim uzdrowieniem. Dotykaj ich serc. Dotykaj, Panie, mojego brata, moją siostrę. Dotykaj Pawła, dotykaj Piotrka. Dotykaj Weronikę. Panie, Ty przychodź. To Ty tu jesteś. Ty jesteś z nami. W to wierzymy. Ty dotykaj. Nie ja, Panie, nie ja, tylko Ty. Ty bądź, Ty przeze mnie działaj. Jeszcze jedną rzecz, którą właśnie chciałem się z Tobą też podzielić, to właśnie wyobraź sobie taką sytuację. Myślę, że wiele podobnych rzeczy już słyszałeś, że Chrystus tak sobie założył, tak sobie wymyślił, że On nie będzie działał w świecie. On nie będzie działał w świecie. Przyszedł tylko właśnie na 30 lat. Wtedy działał rzeczywiście wizualnie też i działał. Ale tak on nie działa. On działa o tyle, że stwarza nowych ludzi na tej ziemi. To są Jego dzieła. Wszystko to są Jego dzieła. Ty też jesteś Jego dziełem.
I tyle, ile Ty mu pozwolisz przez siebie zadziałać na świat, na innych, na drugich, tyle będzie Boga w świecie. Jeżeli każdy go ukrzyżuje, zamknie w swoim sercu, albo go w ogóle wyrzuci ze swojego serca, nie, on jest, w każdym jest Chrystus, w każdym człowieku jest Chrystus, w każdej duszy jest Chrystus. Może ukrzyżowany, może martwy, ale jest. Jeżeli będzie u ciebie martwy, jeżeli u całego świata byłby martwy, to oczywiście będzie Chrystus w świecie. Będzie Chrystus w świecie. Ale ty wiesz, że będzie o wiele mniej dobra pokoju, bo tylko od Niego pokój, od Niego dobro, od Niego prawdziwa miłość. Nie namiastki, jakieś sztuczne bariery, sztuczne kwiaty, sztuczna plastikowa miłość. Interesowna, która skończy się, gdy skończą się prezenty. Jakiekolwiek prezenty, nie tylko fizyczne. Ty to wiesz, ty to gdzieś przeczuwasz, że tak jest. Więc otwórz mu twoje serce, jeżeli chcesz, żeby teraz przyszedł do ciebie, do twojego serca, żeby rozradował się tobą, rozradował się w tobie, rozradował cię. To otwiera się. Na ile się otworzysz, na tyle przyjdzie. Więcej nie przyjdzie. On szanuje twoją wolność. Nie chce na siłę wchodzić, nie chce cię gwałcić, nie bójmy się tego słowa, nie chce cię gwałcić. Od tego niestety jest zły duch, który cały czas się wciska. Duchu Święty, przychodź teraz do swoich sióstr, do swoich synów i córek. Duch Święty przychodzi teraz do ciebie. Uzdrawia cię. Panie, wiej swoją mocą. Duch Święty, przybądź swoją mocą. Napełniaj serca swoich wiernych. Nie nam, Panie, nie nam, lecz Twemu imieniu daj chwałę i cześć i moc, i błogosławieństwo i cześć.
Uzdrawiaj, Panie, uzdrawiaj. Przychodź. Przychodź, Panie. To jest Twój czas. Ja wierzę, że Ty działasz. Ja wierzę, że Ty poruszasz serca. Jeżeli choć jedno serce zostanie poruszone przy tej modlitwie naszej, to to jest wielka chwała dla Ciebie. Ty walczysz o każdego, o każdą pojedynczą duszę. Ty walczysz, Ty nie ustajesz, Ty szukasz zagubionych. Dla Ciebie jest warto. Dla Ciebie warto godzin modlitw o to, aby jedna dusza więcej była przy Tobie. Ty tak wszystkich mocno umiłowałeś, tak wszystkich kochasz, tak bardzo boli Cię serce, jeżeli widzisz, że Twoja dusza nie chce Cię znać, albo jest obojętna, nie chce Cię kochać, nie chce odpowiedzieć na Twoją miłość, bo Ty kochasz wszystkich. Ty nie możesz nie kochać, bo Ty jesteś miłością samą. Ty kochasz wszystkie swoje dzieci. Pan Jezus przychodzi do Ciebie z miłością, spokojem. Otwórz mu swoje serce. Amen. Bracia i siostry. Idziemy spać, bo już naprawdę miało być krótko. A wyszło jak zawsze. Zawsze nie, ale wiesz, o co chodzi. Dobra. Wszystkiego dobrego po prostu. Mam nadzieję do zaś. Tylko mam nadzieję, że następnym razem, przepraszam, trochę wcześniej, uda się coś nagrać, a nie tak późno, no bo to wtedy... Chociaż może Duch Święty wtedy lepiej działa, nie? Wtedy mniej jest jak gdyby takiego trzymania go w tych ryzach moich, nie? Może wtedy bardziej się poddaje, nie? W sensie bardziej mówię, to Ty, to Panie, rządź i Ty przychodź, nie? Niż przeze mnie, nie?
Niż właśnie jak jestem w pełni sił, no to wtedy może po swojemu coś więcej chcę, nie? Kto to wie. Dobra, naprawdę kończę. Naprawdę wszystkiego dobrego. Pisz maila, jeżeli cokolwiek, to piszcie maile. Jak najbardziej to myślę, że jest chyba na razie najlepsza forma komunikacji. Może coś fajniejszego wymyślą, nie wiem. Może już coś wymyślili, to też mi mówcie. Jak najbardziej piszcie. Pozdrawiam serdecznie jeszcze raz. Wiele błogosławieństwa życzę. Na razie. Cześć.